O Boziu, o Boziu, o kurczaczki, ale was tu pełno! A przecież mój mistrz miał tutaj tworzyć sam dzisiaj martwą naturę. Głuptaski, to bądźcie cichutko, bo on się speszy jak ta łania na polanie. Ja pójdę po miarę, muszę zmierzyć płótno, chwileczkę. 13, 17.
Franczesko!
Tak, mistrzu?
Czy płótno już gotowe?
Tak, mistrzu, jak najbardziej, ale zmierzcie wszystko dobre, bo mogę troszkę zmierzyć źle.
No jasne, że zmierzę. Ty nigdy nic dobrze nie robisz.
Oj tam, oj tam.
Okej, ten wymiar się zgadza.
Okej.
No nie! Znowu płótno za mało o milimetr. Ale wiesz co? Już lecą, bo nie mogę na ciebie patrzeć.
Przepraszam, mistrzu.
Muszę zacząć malować, a nawet mi się nie chce.
To ja będę na zapleczu, jakby co, wołaj, głupolku, dobrze?
No, więc zaczynamy. Ha. Nie, coś nie czuję tego dzisiaj. No. Nie, nie podoba mi się to. Franczesko! Franczesko!
Tak, mistrzu?
Weź to, zniszcz to, zabierz to ode mnie! To jest beznadziejne i tragiczne. To jest jedno wielkie...
Mistrzu. Cichutko, cichutko. Może ziółek?
Ziółek! Franczesko, to jest nielegalne!
Ziółek zaparzyć, głupolu!
A, zaparzyć, ale i tak nic nie rozumiesz. Franczesko, wena! Wena mi się skończyła, nie mogę malować.
Wena mu się skończyła, ojejkuś, jejkuś. Wiesz, mistrzuniu, mam na to radę. Sekundeczka.
No, zobaczymy, co ty tam wymyślisz. O! Franczesko!
Proszę.
Jesteś najlepszym Franceskiem na świecie!
Wiem.
Ach, dzięki tobie moje życie ma sens! A, stój przy mnie i bądź moją muzą!
Okej. Twórz, mistrzuniu.
No, od razu lepiej.
O, pięknie, pięknie, mistrzu.
Tak. Tak.
Powiem ci, Picasso przy tobie to taki frajerek mały. Taki, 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 taki.
Tak? Franczesko!
Tak.
Pędzel dwunastkę!
Pędzel dwunastka.
Tak.
Pędzel po pędzel.
Ach. Czuję, że to będzie to.
Proszę, mistrzu, twój pędzel.
No.
Cudowne dzieło, cudowne. Wręcz beautiful, tygrysku, beautiful. Przez moje ciało przechodzą ciarki.
Tak.
Od stóp do głów, od stóp.
Franczesko!
O Boziu!
Szybko gumkę!
Gumkę! O, jestem przygotowany na taką ewentualność. Proszę.
Franczesko! Nie taką!
O, a jaką?
Do mazania, świntuszku!
Ojoj, ale ze mnie pimpek sadełko do mazania.
Ach, ty pimpku jeden!
Już lecę.
Ach. Co ja tutaj z tobą mam?
Przepraszam. Wymasz to, bo naprawdę żgawkę strzelił.
Ach, tak, właśnie.
Twórz dalej.
Ach.
Tak. Troszkę z prawej.
Tak.
Troszkę światło cienia. To drzewo.
Piękne, prawda?
Piękne pociągnięcia, piękne.
No.
Wspaniałe wręcz.
O tak.
Cudownie.
Już mi tak nie pochlebiaj, tylko przynieś mi dłuto.
Dłuto powiadasz, dłuto chcę, dłuto.
Tak, dłuto.
Ale mistrzu, moje czy twoje?
To dłuższe, Franczesko, to dłuższe.
Czyli twoje.
Ach.
Proszę.
No. Teraz praca pójdzie.
Tylko mocno, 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 mocno! I z góry go troszkę, z góry, z góry, z góry, z góry, z góry.
Z góry?
Pędzel ci wypadł.
Franczesko! Szybko, weny, weny mi trzeba!
Weny! Proszę. Mistrzu, proszę, pij, pij, pij wenkę i twórz dalej, twórz dalej, ja posprzątam w międzyczasie.
Wow. Pięknie. Dobra wena nie jest zła.
Wiadomo, winko wena, 3,50.
No. Czuję się od razu świeżej.
Wiadomo, po takim winku każdy czuje się lepiej.
Jasne.
Ale pięknym. Mistrzu, ja ci tak pochlebiam, a z pędzla ci kapie.
Tak?
Na płótno, głupolu, na płótno!
No.
Pędzel zgubiłeś.
No.
Coś mi to jeszcze nie pasuje, wiesz?
Wiesz co?
Co?
To trzeba jeszcze doszlifować.
Doszlifować!
Tak.
Było trzeba tak od razu.
Wow.
Proszę, szlifiereczka.
Właśnie.
I jedziemy.
Cóż za szlify, mistrzu! Jesteś mistrzem szlifu!
Prawda? Jasne.
Mistrzem szlifu! Oj, trzymaj swoją paletkę.
Tak. Paleta moja.
Pędzelek.
Pędzel. Wiesz co?
Tak?
Ten pędzel jest za mały.
A jaki chcesz?
17. Ale migiem!
17. Migiem? No to...
Co ty robisz, Gamoniu?
No kazałeś migiem, to lecę.
Ale nie samolotem!
Ha! Pimpek ze mnie niesamowity, ajajaj.
Oj, pimpek z ciebie, pimpek.
Ale mistrzu, bo mi się tak troszkę zapomniało, o której jest ta twoja wystawa dzisiaj?
Tak? Franczesko, jak możesz pytać? Wystawa jest jak zwykle, tuż po zachodzie słońca.
Po zachodzie słońca powiadasz? To już za chwilę, niedługo.
O mój Boże!
Ty kończ!
O.
No kończ to! Ostatnie pociągnięcia, ostatnie maźnięcia! No kończ!
Tak, już!
Kończ!
Jeszcze chwila!
Kończ!
Tak!
Kończ!
Skończyłem!
Skończył! Skończył, proszę państwa, skończył!
Skończyłem!
Oklaski dla mojego mistrza!
O! O! Ale jestem cały rozgrzany! Szklankę wody, Franczesko!
Szklankę wody pędzę.
Szybko! O, ja cały płonę!
On płonie? Pożar!
Franczesko!
Ojej, co ja narobiłem? Przecież on mnie udusi. Zaniosę szybko tylko obraz na wystawę. Już zmykam. O!
Powiem ci, kochanie, że te dzisiejsze prezentacje najpierw, no, ciekawie się zapowiadają, to na pewno.
Oj, tak, tak!
No to co to? Plama? S?
Lama, sy!
Nie, skarbie. Plama S.
Nie! Lama, sy!
A, plama!
Lama!
Czyli szubiniacy tu się wystawiają. Chodź, poszukamy jelenia z korytarzyka. Kabaret Porażeni. Dziękujemy wam bardzo serdecznie, że mogliśmy wystąpić. Gniewomir Piekarski, Rafał Antkowiak, Damian Waszkiewicz i Dominik Kalinowski, czyli ja. Dziękujemy bardzo serdecznie, że mogliśmy przed wami wystąpić.
I've seen a lot of sights and traveled many miles, shook 1,000 hands and seen my share of smiles. I've caused some great concern and told one too many lies, and now I see the world through these subtle jaded eyes. So what if I threw a party and all my friends are there? Acquaintances, relatives, the girls who never care.
You'll have a host of rowdy hooligans in a big line out the door. Side by side with Sister Barbara.
Chief Wells and Bobby Orr, and invite the flabby
Replace the window you smashed out.
I'd apologize to Sluggo I'll see Mrs.
for pissing on his couch.
McAuliffe and so many others soon. I'll say I'm sorry for what I did, sleepwalking in her room. So what if I threw a party and invited Mamonino?
He'd tell you to get a permit.
Well, this time, Tom, I don't think so.
At the neighborhood reunion. But now we'd get along.
Van Morrison would be there and he'd sing me one last song.
With a backup band of bass players to keep us up all night.
Three handsome four-string troubadours and Newton's own Fat Mike.
I'll be in the can having a smoke with garbage Johnny Fitz.
But there's a backup in the bathroom 'cause the Badger's got the shits. You may bury me with an enemy in Mount Calvary. You can stack me on a pyre and soak me down with whiskey. Roast me till black and crisp and throw me in a pile. I can really give a shit, I'm going out in style. You can take my